Hej, cześć, tu Mateusz z Matt Max. Ja witam Was ciepło i zapraszam na czytanie miesięczne na lipiec. I tradycyjnie sprawdzę dla Was ogólną energię, co ma szansę do Was przyjść i odejść do przyszłości, jak Wy się przedstawiacie, rada oraz informacja, czego raczej nie robić i czego unikać w tym miesiącu. Później przejdziemy do czytania na miłość i uczucia dla singli i osób w jakichś relacjach. I na koniec sprawdzę czytanie na pracę i finanse. Pamiętajcie jednak, że te czytania są bardzo ogólne i tutaj nie będzie wszystko z Wami rezonować, więc bierzcie do siebie tylko i wyłącznie to, co Wam odpowiada, a całą resztą w ogóle się nie przejmujcie. Ewentualnie zachęcam Was do sprawdzenia czytań dla swoich znaków ascendentalnych również, no bo wówczas będzie można wyciągnąć taką średnią z obu tych czytań. Ryby, przejdźmy do czytania i sprawdźmy, jaka będzie dla Was ogólna energia na lipiec. Co do Was przychodzi, co się pojawia? Co odchodzi do przeszłości? No dobra, sama karta wyszła, niech będzie. Słuchajcie, wydaje mi się, że mogą do Was wrócić pewne sprawy z przeszłości. Trzeba coś przepracować, zostawić za sobą. Jak Wy się przedstawiacie? <clears throat> Wybaczcie. No dobrze, jaka będzie dla Was rada? Raczej pokazujecie się tutaj jako osoby, które no, umieją gdzieś zadbać o swoją przestrzeń i takie zdrowie psychiczne. No, w radzie jest łapać balans, ewentualnie waga. Czego raczej nie robić, czego unikać.
No dobrze, słuchajcie, dziwne czytanie. To znaczy, czy ja wiem, czy dziwne, może rzeczywiście niektórzy z Was wiedzą, o co chodzi. Ale tak, tutaj pojawiło się sporo mieczy i kart związanych z przeszłością lub z koniecznością takiego zwolnienia troszeczkę, jakiejś autorefleksji. Słuchajcie, tutaj z przełożenia jest dla Was karta dwójki mieczy. No i dwójka mieczy mogłaby pokazywać osobę o takiej dosyć zamkniętej postawie. Czyli gdzieś mam wrażenie, że wraca do Was coś, co wydawało Wam się rzeczywiście już zakończone, no ale gdzieś tutaj najprawdopodobniej trzeba to jeszcze dodatkowo przepracować i nie wiem, o co tutaj chodzi. To może być równie dobrze powrót no, jakiegoś planu, na przykład przeprowadzki, zmiany pracy czy jakiegoś wyjazdu. Coś, co wydawało Wam się przepracowane lub na tyle nieistotne, żeby rzeczywiście się w to angażować. I po prostu było, no, pozostawione, że tak powiem, na później. I gdzieś najprawdopodobniej to później jest właśnie teraz. To jest czas najwyższy, żeby się z tym zmierzyć. I teraz tak, zobaczcie, w ogólnej energii jest dla Was karta piątki kielichów. No i ona tutaj przedstawia osobę, która skupia się na trzech rozlanych kielichach i nie zauważa potencjału, który jest przed nią, czyli jakieś dwa pełne kielichy. I no tutaj rzeczywiście jest taka informacja, że możecie być w lekko takim nostalgicznym nastroju w tym miesiącu. Być może też dlatego, że czegoś Wam brakuje. I teraz tak, to, czego Wam brakuje, no najprawdopodobniej jest związane z tymi planami na przykład, które do Was wracają. Czyli na przykład, no źle czujecie się w swoim mieszkaniu, w swojej pracy, czy w swoim mieście lub kraju, ale było coś na zasadzie, dobra, na razie jest jak jest, ja zostaję tu, gdzie jestem, no jakoś tam przymykam oko. I teraz mi się wydaje, że gdzieś to znowu zaczyna Wam doskwierać. O, tak bym powiedział. W każdym razie w ogóle, no tutaj jest informacja, że możecie, no, utknąć w przeszłości, jeśli chodzi o wasze myśli. Dlatego, że, tak jak już wspominałem wcześniej, coś jest tutaj jeszcze nie zakończone, niedopracowane. Zobaczcie, przychodzi do Was karta Królowej Mieczy, a Królowa Mieczy to bliźnięta, waga lub wodnik. Ewentualnie w ogóle osoba, która jest trochę zamknięta i niedostępna emocjonalnie. Może to być, słuchajcie, były lub była, ale czytanie na miłość będzie zaraz. No i tu jest rzeczywiście informacja, że ta powracająca sytuacja lub osoba to może być ktoś były, ale nie tylko w takim fizycznym sensie, ale w ogóle do waszych myśli wraca.
No w ogóle Królowa Mieczy sugeruje, że w tym miesiącu trzeba się kierować bardzo rozumem, logicznym myśleniem, aniżeli emocjami. Ale gdzieś wydaje mi się, że wy o tym wiecie. No słuchajcie, zwłaszcza jeśli jakiś temat był odłożony na później, no to on sobie tak dojrzewał, dojrzewał i teraz rzeczywiście wraca, żeby już podjąć pewną decyzję. Nie pod wpływem emocji, tak jak to było wcześniej, tylko rzeczywiście taką przemyślaną, dojrzałą. Zobaczcie, tutaj do przeszłości odchodzi karta kapłanki. No i kapłanka to panna na przykład. Ewentualnie w ogóle jakaś kobieta, może na przykład matka lub siostra, no która tutaj może chciałaby stopować Was przed rozwojem, bądź przed podjęciem rzeczywiście decyzji o zmianie, nawet jeśli to miałaby być decyzja związana z przeprowadzką. Jeśli chodzi o kapłankę do przeszłości odchodzącą, no to tu jest gdzieś taka informacja, że czasami możecie się za bardzo zatapiać rzeczywiście w myślach. I tutaj może momentami brakować takiego jakby zdrowego rozsądku. Na zasadzie no trzeba rzeczywiście rozgraniczyć, czy pewne myśli, które do Was przychodzą, są prawdą, czy rzeczywiście przychodzą do Was dlatego, że no macie na przykład gorszy nastrój albo trzeba coś zjeść. O. Zobaczcie, Wy przedstawiacie się jako karta rycerza monet, a rycerz monet to byk, panna, koziorożec, czyli przedstawiciel trygonu ziemi. I to już jest, słuchajcie, kolejna osoba, która gdzieś tutaj pokazała się w waszym czytaniu, ale momento. Rycerz monet jest taką osobą, która no gdzieś tutaj właśnie na dworze monet gdzieś strzeże skarbca i jest to informacja, że rzeczywiście jesteście w stanie, umiecie o siebie zadbać, o swoją przestrzeń. I też jakby wiecie, że no, pewnych sytuacji, pewnych spraw nie warto przyspieszać, no bo mogą one sprawić tylko więcej kłopotów. Tu rzeczywiście dojrzała decyzja jest do podjęcia. Taka decyzja ku polepszeniu swojego komfortu życia, po prostu. Niewątpliwie na tym Wam zależy, nie na jakichś tutaj sinusoidalnych uniesieniach. No i wydaje mi się, że rzeczywiście ten komfort życia tutaj jest. Zobaczcie, jeśli chodzi o radę, to w radzie macie kartę sprawiedliwości, czyli na przykład wagę, no, ewentualnie bliźnięta lub wodnika, czyli trygon powietrza, ale Jeśli chodzi o wagę, to o sprawiedliwość, no to w Radzie jest to informacja, żeby rzeczywiście tak naprawdę zadbać o balans w swoim życiu i no nie wchodzić w relacje na przykład, bądź wykaraskiwać się z sytuacji, które wam dają jakiś rollercoaster życiowy, bo no, wydaje mi się, że to nie na tym tutaj życie ma polegać, zwłaszcza wydaje mi się, że tego nie chcecie, żeby były jakieś takie dziwne, skrajne emocje. Jasne, ma nie być nudno, ma być ciekawie, ale gdzieś, no powiedziałbym, że tak jak wy sobie tego życzycie, ma być wyzwaniowo i kolorowo, ale nie jakoś, słuchajcie, po prostu skrajnie. Ta karta też sugeruje, żeby w ogóle poświęcić ten miesiąc na odpoczynek, kontemplację, wprowadzeniu balansu również w swojej głowie. Czego nie robić, czego unikać i zobaczcie, jest tutaj dla Was karta siódemki monet, a ona sugeruje cierpliwość i oczekiwania. I teraz tak, z jednej strony bez przemyślenia, bez zaplanowania nie podejmować decyzji, również w momencie, gdy gdzieś tam próbuje na Was wpłynąć jakaś kobieta, być może matka albo ktoś z rodziny. Ta karta też w ogóle sugeruje, żeby z czymś nie zwlekać, dlatego że no, pewna decyzja, okej, jeśli jeszcze nie jest przemyślana, trzeba ją przemyśleć, dokładnie zaplanować, ale rzeczywiście coś ma się wydarzyć nowego, czyli nie czekać, aż już będziecie doprowadzeni do jakiegoś, no nie wiem, konieczności, albo jak już rzeczywiście się wypalicie, tylko no wyruszać do przodu. Przejdźmy do czytania na miłość i uczucia. Jaka będzie dla Was ogólna energia? Znowu kapłanka. Co przychodzi do singli, ewentualnie jak pokazuje się Wasz partner lub partnerka? Być może jest wyjazd i jakaś rozłąka, ale na zasadzie odległości. Być może wyjazd służbowy, albo spędzacie oddzielnie urlop. Jak Wy się przedstawiacie? Karta rozmarzenia. Jaka będzie rada?
I czego nie robić, czego unikać. No słuchajcie, nie ukrywam, że jest tutaj jakaś tęsknota i tęsknota może być rzeczywiście związana z rozłąką lub z planowaną zmianą, podróżą, no przez którą rzeczywiście czasu na jakieś tutaj randki nie ma. Ale zacznijmy od tego, że dla związków z przełożenia karta piątki monet. I piątka monet mogłaby tutaj sugerować, słuchajcie, o jakichś niedostatkach emocjonalnych, ale bardziej chyba o braku czułości po prostu. Jest to karta tęsknoty. I tutaj, jak dla mnie, jest tutaj informacja, że rzeczywiście jest rozłąka. Nie musi to być związane z jakąś separacją. Po prostu czasu w tym miesiącu macie dla siebie mniej. Być może w ogóle jest mniej czułości i trzeba się zastanowić, dlaczego. Może jakaś rutyna się rzeczywiście wkradła. Jeśli chodzi o piątkę monet dla singli, no to niewątpliwie ta karta mogłaby sugerować właśnie tęsknotę za kimś z przeszłości. Dlatego być może w ogólnym czytaniu pociągnęliśmy ten temat, ale w ogóle ta karta mogłaby sugerować, że jest w Was taka silna potrzeba, no, czułości, podzielenia się z kimś swoją czułością i dostania, otrzymania. Wydaje mi się, że w tym miesiącu, no, nie jest to no, taki obfity miesiąc, jeśli chodzi o kandydatów i kandydatki. Zobaczcie, w ogólnej energii dla związków jest karta kapłanki. Mogłaby ona mówić o jakiejś, może niekoniecznie intrydze, ale o czymś, co jest no, ukryte, po prostu. O czymś, o czym trzeba porozmawiać. I być może to sprawia, że gdzieś od siebie się oddalacie w postaci piątki monet. Oddalacie się w ten sposób, że no, jeśli nie będziecie rozmawiać o swoich uczuciach i potrzebach, no to druga strona nigdy nie będzie wiedziała, czy coś gra, czy nie gra, może coś wypadałoby zmienić. Tutaj też w ogóle mam wrażenie, że czyjaś teściowa, matka może, bardzo chce wpłynąć na waszą relację również jeśli chodzi o jakieś wyjazdy lub inwestycje pieniężne. No, dla singli karta kapłanki w ogólnej energii mogłaby pokazywać kogoś rzeczywiście, no, kogoś, kto się ukrywał, ukrywała. Być może kogoś z przeszłości, chociaż przeszłości nie widzę. No ale powiedzmy, że tam gdzieś była jakaś relacja, ale coś tam nie wyszło, bądź nigdy nie była skonsumowana. I teraz mam wrażenie, że są myśli a propos odnowienia takiej relacji. W ogóle kapłanka by też mówiła, że tutaj bardziej inwestujecie w siebie, w jakieś może nawet właśnie zmiany i przez to chyba nie ma czasu na randki.
Zobaczcie, partner lub partnerka pokazuje się jako karta rydwanu. A rydwan, jasne, może sugerować jakiś wyjazd, przemieszczanie się, odległość, więc no najprawdopodobniej są jakieś podróże służbowe lub urlop spędzony oddzielnie. Ale rydwan w ogóle sugeruje takie przyjęcie kontroli nad czymś, co ostatnio no tak się wymyka spod tej kontroli. I chodzi o to, że wasz partner lub partnerka bardzo chcą coś naprawić, ale tak naprawdę nie wiadomo do końca, co się tam popsuło albo psuje. Do singli przychodzi karta rydwanu, no i rydwan właśnie może być związany z podróżą. Być może ktoś z Was jest zajęty lub zajęta no, podróżą, zmianą, przeprowadzką lub jakimś własnym rozwojem. Nawet jeśli chodzi o taki rozwój duchowy, czy tam jakiś, słuchajcie, emocjonalny. I przez to rzeczywiście, no tyle się dzieje, że czasu no nie ma, albo w ogóle chęci nie ma na to, żeby kogoś nowego poznać. No, tak bym zasugerował. Zobaczcie, w związkach przedstawiacie się jako karta siódemki kielichów, a jest to właśnie karta rozmarzenia i być może nieumiejętności podjęcia decyzji. Ja bym powiedział, że tutaj no, trudno Wam rzeczywiście dogodzić. Druga osoba próbuje, ale trudno też Wam dogodzić, dlatego że nie wiadomo do końca, o co Wam chodzi. Takie niejasne jest to wszystko, mam wrażenie. I rzeczywiście to może wzbudzać jakąś frustrację w Waszym partnerze lub partnerce, no bo o co ma się starać, jak nie wiadomo, o co Wam chodzi. Tak bym powiedział. Tutaj też ktoś z Was może iść w jakieś ukajanie tęsknoty poprzez jedzenie, napoje, przyjemności i tak dalej. Tak samo do singli. Ale w ogóle u singli siódemka kielichów oprócz tego ukojenia, no też może mówić, że troszeczkę bujacie w obłokach. Być może stawiacie sobie na tyle mało realne plany, czy jakieś wymagania w stosunku do spotykanych osób, no że gdzieś no, są one nie do spełnienia i nie mówię tutaj wcale o obniżaniu poprzeczki, tylko gdzieś o tym, żeby tak mądrzej spojrzeć i pomyśleć, że no nikt nie jest idealny, ludzie to tylko ludzie albo aż ludzie, skomplikowane istoty, ale też nad pewnymi rzeczami można wspólnie pracować. Czego, a nie, jaka będzie rada dla związków? I jest to karta Króla Buław, no, który jest taki rozerotyzowany. No, jest to osoba bardzo namiętna, która wie, czego chce, jest konkretna, zaznacza tutaj jakieś granice, więc no tutaj w sposób konkretny, szczery o czymś pomówić, ale też w ogóle zadbać o sferę seksualną i o wzniecanie drugiej strony, zachęcanie.
W radzie dla singli jest król buław, a król buław mógłby sugerować, że no tutaj jeśli coś się ma pojawić, to w tym miesiącu raczej tylko romansowego. Jeśli chcecie, bierzcie to, jeśli nie, no to słuchajcie, nic na siłę. Król buław też w ogóle tutaj mógłby mówić, żeby coś załatwić do końca z baranem, bykiem, przepraszam, baranem, lwem lub strzelcem, albo z osobą, która kiedyś, no, napsuła wam krwi i teraz trzeba ją troszeczkę, no, odbudować, bo inaczej trudno będzie ruszyć do przodu. Czego nie robić, czego unikać w związkach i jest to właśnie karta dziesiątki mieczy. I tutaj bym powiedział tak, po pierwsze odpuszczania i poddawania się. Tutaj myślę, że jest rzeczywiście o co w cudzysłowie walczyć, ale też ta dziesiątka mieczy mogłaby sugerować rutynę. Uważać na to, żeby zbyt dużo rutyny nie wkradło się w wasz związek, bo to też nie będzie najlepiej. Ktoś tutaj potrzebuje takiej dynamiki, chyba wasza druga połówka. Jeśli chodzi o single, to nie unikać czegoś, albo inaczej właśnie, unikać czegoś, co już się skończyło. Pewien etap jest zamknięty, ma być zamknięty i po prostu trzeba się uwolnić, bo nic nowego tutaj nie przyjdzie. A jeśli przyjdzie, to i tak to gdzieś będziecie autosabotować, więc nie wyjdzie. Dziesiątka mieczy też mówi o tym, żeby nie szukać na siłę, tylko po prostu żyć swoim życiem i jak coś ma być, to niech będzie. Przejdźmy do czytania na pracę i finanse i sprawdźmy, jaka będzie dla Was ogólna energia. Co przychodzi, co się pojawia. Co odchodzi do przeszłości? Słuchajcie, może jest tutaj kusząca propozycja albo kusząca myśl a propos zmian zawodowych, czy tam w ogóle życiowych, ale to chyba nie jest nic nowego. To jest coś z przeszłości, tak mi się wydaje. Być może właśnie dlatego w czytaniu ogólnym wyszło, że jest coś do przemyślenia a propos przeszłości. Jak wy się przedstawiacie?
No ciekawe. Być może jest to związane w ogóle z wyjazdem zagranicznym, żeby dorobić sobie na przykład przez jakiś okres czasu, tam sobie zaoszczędzić i wrócić. Rada dla Was. No dobra. Już mamy radę, sama wyszła, umiarkowanie, anioł stróż. Czego raczej nie robić, czego unikać. Słuchajcie, no ewidentnie jest informacja, że trzeba się wstrzymać przed poważnymi, takimi dużymi inwestycjami. Czy w auto, czy w mieszkanie, czy w jakieś inne nieruchomości. To nie jest dobry miesiąc na to. W ogóle mam wrażenie, że ktoś będzie chciał lub chciała odwołać urlop, bo potrzebuje, no nie wiem, więcej kasy albo no w ogóle trzeba będzie więcej popracować. Zobaczcie, z przełożenia jest dla Was karta dziewiątki buław, a ona właśnie sugeruje takie zamknięcie się na coś i stawianie przed sobą muru. Być może rzeczywiście jest to związane z nowością w pracy, czyli przed zmianą, przed przeprowadzką, przed aplikowaniem na inne stanowisko. Tak bym powiedział. W ogóle też mam wrażenie, że tutaj trzeba się bardzo zdystansować od osoby lub osób, które bardzo plotkują w pracy i mówią o życiu prywatnym, nawet nie tylko swoim, słuchajcie. Dlatego, że w ogólnej energii jest tutaj karta Królowej Buław, a Królowa Buław właśnie może troszeczkę stać w cieniu, ale ona tam, słuchajcie, swoje wie i też właśnie chętnie o tym opowiada. No tutaj ewidentnie dystans od osób plotkujących, zwłaszcza kobiet, jest wskazany. Również jest jakby niewskazany, żeby słuchać zawodowo, pieniężnie rad swojej matki lub kogoś z rodziny. Ta karta też może sugerować, że tutaj trzeba w tym miesiącu wykazać się takimi zdolnościami zarządzania. I teraz tak. Na początku miesiąca trzeba zrobić plan na wydawanie pieniędzy i po prostu się go trzymać, żeby nie było zaskoczeń. Że tutaj kupuję to, to i tamto, tam gdzieś na raty, tam coś tam, a w połowie miesiąca okazuje się, że już nie ma kasy. Gdzie ona zniknęła, przecież nic nie kupiłem.
Przychodzi do Was karta rycerza kielichów, a rycerz kielichów mógłby tutaj coś proponować, dlatego że on tutaj ewidentnie wyciąga kielich. Ale ja bym powiedział, że to też może być taka prowokacja w pracy ze strony jakiejś kobiety a propos waszych planów życiowych, bądź waszych planów na zmiany, albo waszego życia prywatnego, takiego romansowego, romantycznego. No tutaj raczej prowokacji się nie dać, ale też jest informacja, że możecie mieć lekką rękę do wydawania pieniędzy na głupoty. Podkreślam i ostrzegam nie robić tego. Zobaczcie, do przeszłości odchodzi karta maga lub alchemika, a ona mogłaby przedstawiać osobę, która rzeczywiście tutaj czaruje, leseruje, no udaje albo dużo gada, mało robi. I teraz tak. Jakiś romans w pracy musi się zakończyć. Nawet nie wiem, czy nie trzeba będzie zmienić przez to pracy, więc jeśli w ogóle myślicie o tym, żeby jakiś romans w pracy nawiązać, to lepiej nie. No tutaj też jest właśnie taka informacja, że do przeszłości odchodzi głupota i podejmowanie decyzji finansowych pod wpływem emocji. Nie, koniec. No tak bym powiedział, też trzeba się rozprawić z osobami plotkującymi. W ogóle nie rozmawiać o życiu prywatnym. Pieniądze lubią ciszę. No i właśnie zobaczcie, wy przedstawiacie się jako karta piątki monet, a piątka monet to karta braku. W tym przypadku braków finansowych. I teraz tak. Tych braków nie musi być, jeśli rzeczywiście zrobicie sobie konkretny plan. No bo ja tutaj wam nie mówię, że o, nie będzie kasy, więc trzeba najlepiej, no nie wiem, odwołać wszystkie przyjęcia, czy nie wiem, oddawać jakieś rzeczy do sklepów kupione, albo na przykład, no nie wiem, zacząć sprzedawać kwiaty z ogródka, czy tam owoce lub warzywa. No, nie chcę tego powiedzieć. Raczej nie widzę tutaj niczego złego, żeby była jakaś, nie wiem, utrata pracy. Bardziej chodzi mi tutaj o to, że trzeba umiejętnie zarządzać tym, co macie, a macie po prostu. Nie musi być wcale straty. Tutaj też może ktoś rzeczywiście z żalem, ale no odejść z pracy, również ze względu na romans. Zobaczcie, w Radzie jest dla Was karta umiarkowania, czyli anioł stróż. I ta karta tutaj jak najbardziej mogłaby sugerować, żeby po prostu wstrzymać się od większych zakupów, większych inwestycji. Nie potrzebujecie tego, ale tutaj też jest w ogóle taka informacja, że możecie odgradzać się i bronić przed przyjęciem czyjejś propozycji lub spełnieniem swojego planu z przeszłości. Wydaje mi się, że to wy najlepiej wiecie, co macie robić, a tutaj mogą być osoby trzecie, które chciałyby wam doradzać. Karta umiarkowania tutaj sugeruje, żeby no nie słuchać takich porad.
Czego nie robić, czego unikać? Dziesiątka monet, karta obfitości finansowej lub domu, mieszkania, rodziny. Czyli właśnie potwierdzam, że nie należałoby dużej sumy pieniędzy inwestować lub nie przeinwestować w nieruchomości, domy, mieszkania, remonty. Ta karta mogłaby też przedstawiać rodzinę oraz jakieś autorytety, osoby starsze lub bardziej doświadczone. Czego nie robić? Nie słuchać takich osób. Słuchać tego, co podpowiada Wam intuicja i rozum. O, wszystkiego naj. Moi drodzy i moje drogie, ja Wam dziękuję za uwagę i życzę fantastycznego miesiąca. Tutaj gdzieś podlinkuję czytania z cyklu Wybierz Kartę, które ostatnio powróciły na mój kanał, więc sprawdzajcie, ale też w opisie pod filmem i w komentarzu z czasówką je znajdziecie. Subskrybujcie kanał i zostawiajcie po sobie ślad w postaci komentarzy i kciuków w górze, bo wówczas pomożecie mi w rozwoju go. Trzymajcie się, do usłyszenia, do zobaczenia. Hej, cześć i pa pa.